Nie musisz wygrywać każdej rozmowy. Czasem największym zwycięstwem jest cisza. W świecie, który krzyczy, gdzie każdy ma coś do powiedzenia, coś do udowodnienia. Cisza staje się luksusem, a pokora jedną z najrzadszych form siły. Czasem czujemy, że musimy odpowiedzieć, że musimy się bronić, że musimy coś udowodnić sobie lub innym, ale to ego chce być słyszane. To ego potrzebuje racji. To ego krzyczy. Prawdziwa siła nie potrzebuje oklasków. Nie musi być głośna. Prawdziwa siła wybiera milczenie. Ten film nie jest o tym, by się wycofać, nie o słabości. To film o tym, jaką potęgę daje nam mądre milczenie. Cisza, która nie oznacza rezygnacji, ale wolność. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że nie możesz się powstrzymać przed odpowiedzią, ten film jest dla ciebie. Wchodzimy dziś w temat trudny, ale absolutnie kluczowy, bo zanim nauczysz się świadomie milczeć, musisz zrozumieć, co tak naprawdę w tobie krzyczy. To nie ty, to nie twoja dusza, to twoje ego. Co to znaczy, że ego krzyczy? To momenty, gdy czujesz impuls. Muszę coś udowodnić, muszę mieć rację, nie mogę tego tak zostawić. Jak on, ona śmiał tak powiedzieć, to nie jest głos twojej wewnętrznej mądrości. To głos twojego zranienia, twojej historii, twojego lęku przed byciem niewystarczającym, niewidzialnym, niesłyszanym. Ego jest hałaśliwe, bo boi się zniknąć. Boi się, że jeśli nie będzie walczyć, przestaniesz istnieć. Ale to nieprawda. Prawdziwe ty zaczyna się wtedy, gdy ego się ucisza. Dlaczego to takie trudne? Bo żyjemy w kulturze bodźców. Skrolujemy, odpowiadamy, reagujemy. Tracimy zdolność pauzy, a przecież ta pauza to przestrzeń, w której zaczyna się twoja wolność. Człowiek, który potrafi powstrzymać się od reakcji, ma nad sobą władzę. Nie władzę nad innymi, władzę nad sobą. A to najczystsza forma siły, jaką można osiągnąć. Ego reaguje, dusza obserwuje. Wyobraź sobie sytuację. Ktoś cię obraża, mówi coś raniącego. Ego momentalnie się uruchamia. Jak śmiał, muszę odpowiedzieć. Ale co by się stało, gdybyś po prostu został w ciszy? Nie z rezygnacji, z wyboru. To nie jest słabość, to jest wybór. To ty jesteś twórcą reakcji, nie impulsem, nie emocją. Ty I w tej chwili zaczyna się prawdziwa wolność. Ludzie nie boją się twojego krzyku, boją się twojego spokoju. Milczenie potrafi rozbroić bardziej niż tysiąc słów. W ciszy kryje się pytanie, dlaczego on, ona nie reaguje. I właśnie wtedy druga strona zaczyna konfrontować się ze sobą. To nie ty atakujesz, to ich własne sumienie zaczyna mówić. To dlatego stoicy byli tak potężni, nie dlatego, że krzyczeli, ale dlatego, że milczeli wtedy, kiedy inni tracili kontrolę. Pokora to siła, nie słabość. W świecie, który celebruje pokaz siły, prawdziwa moc jest cicha. Pokora nie znaczy, że nie masz racji. Pokora znaczy, że nie potrzebujesz jej udowadniać. To mądrość, która mówi, nie muszę tego wygrywać, bo ja już wygrałem z samym sobą. Wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się potrzeba udowadniania. Jak zatrzymać reakcję ego? To nie magia. To praktyka. Zauważ impuls. Poczuj, kiedy chcesz coś powiedzieć. Poczuj napięcie w ciele. Oddychaj. Weź trzy głębokie wdechy. Zamiast odpowiedzi. Zadaj sobie pytanie, czy mój głos będzie wynikał z miłości, czy z ego? Wybierz ciszę, nie z rezygnacji, z siły. Początkowo to będzie trudne, bo ego będzie wrzeszczeć, zrób coś. Ale za każdym razem, gdy wybierzesz spokój, wzmacniasz siebie. Przykład z życia. Wyobraź sobie, że ktoś cię krytykuje w komentarzu. Publicznie. Ego mówi, musisz się bronić. Musisz pokazać, że nie mają racji. Ale dusza milczy, bo dusza wie, że nie jesteś tym, co o tobie mówią. Nie musisz brać udziału w cudzym chaosie. Reakcja nie jest obowiązkiem. Cisza może być tarczą i mieczem. Cisza jest lekarstwem. Nie tylko emocjonalnie. Badania pokazują, że momenty milczenia, prawdziwego, świadomego milczenia, regulują układ nerwowy, wzmacniają koncentrację, łagodzą napięcia. To tak, jakbyś dał swojemu ciału i umysłowi przestrzeń na regenerację. Każdy moment milczenia to akt uzdrowienia ciebie, twoich relacji, twojej energii. Jak praktykować pokorę i dystans? Codzienne rytuały stoika. Stoicyzm to nie filozofia dla bibliotek. To filozofia ulicy. To sposób życia dla tych, którzy chcą zachować spokój w chaosie, ciszę w hałasie i wewnętrzną moc, gdy świat domaga się reakcji.
Dziś pokażę Ci konkretne, proste, ale potężne praktyki, które pomogą Ci codziennie żyć bliżej tej siły. Poranna pauza. Zanim wstaniesz, zapytaj siebie, czy to, co mnie dziś spotka, naprawdę wymaga mojej reakcji? Seneka mówił, rzeczy same w sobie nie są złe, to nasza interpretacja czyni je takimi. Zanim złapiesz telefon, zanim włączysz wiadomości, po prostu oddychaj, obserwuj, nie interpretuj, daj sobie trzy minuty ciszy i dopiero wtedy wejdź w świat. To nie strata czasu, to ugruntowanie. Stoicka mantra to nie o mnie. Kiedy ktoś cię prowokuje, przypomnij sobie, to nie o mnie, to o ich niezrozumieniu, ich bólu, ich historii. To działa jak duchowa zbroja. Nie chodzi o obojętność, chodzi o świadomość, że nie musisz wszystkiego przyjmować do siebie. Nie wszystko, co jest rzucone, musi być złapane. Ciało jako barometr. Cisza to nie tylko brak słów, to także brak wewnętrznego napięcia. Zauważ, co się dzieje z twoim ciałem. Gdy ego się w tobie podnosi, czy zaciskasz szczękę? Czy ramiona robią się sztywne? Czy oddech staje się płytki? Zatrzymaj się. Zrób jeden świadomy wdech przez nos i wydech powolny przez usta. Powtórz to trzy razy, tylko tyle i aż tyle. To może przerwać cały łańcuch reakcji. Wieczorne oczyszczenie. Zanim pójdziesz spać, zapytaj siebie, gdzie dzisiaj ego przejęło ster. Gdzie zareagowałem zamiast zauważyć? Czy ktoś dziś wcisnął mi guzik? Ale zamiast się oceniać, po prostu to zapisz. Pisanie jest lustrem. Pozwala odseparować prawdę od impulsu. Z czasem zaczniesz dostrzegać schematy, a to pierwszy krok do ich przełamania. Ćwicz pauzę, mikropraktyka milczenia. Codziennie znajdź jedną sytuację, w której normalnie byś odpowiedział i wybierz ciszę. To może być rozmowa z bliskim, komentarz w internecie, reakcja na czyjeś spięcie. Zrób coś niewiarygodnego dla ego. Uśmiechnij się i nic nie mów. Początkowo będzie bolało, ale w tej pauzie poczujesz siłę. Cisza, która nie jest lękiem, jest wyborem. Zmieniaj pytania, które zadajesz. Zamiast dlaczego oni są tacy, zadaj, dlaczego mnie to rusza? Jaka część mnie chce zareagować? Ego zadaje pytania, które oskarżają. Dusza zadaje pytania, które odkrywają. To, co boli, pokazuje ci, gdzie jeszcze warto zajrzeć głębiej.
Stoicki zestaw ratunkowy na trudne chwile. Jedna technika oddechowa, na przykład technika cztery siedem osiem. Jedna osoba, z którą możesz porozmawiać bez oceniania. Jedno fizyczne działanie, spacer, rozciąganie, zimna woda. Nie czekaj, aż życie cię przewróci. Miej przygotowaną swoją kotwicę, bo życie nie będzie cię pytać o pozwolenie, zanim rzuci cię w burzę, ale ty możesz zdecydować, kim jesteś w tej burzy. I pamiętaj, nie musisz być zawsze spokojny, ale zawsze możesz wracać do tego spokoju. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie krzyczeć, ale żeby nie pozwolić ego decydować, kiedy otwierasz usta, bo twoja prawdziwa siła to nie twoja racja, to twoje panowanie nad sobą. Co to znaczy emocjonalny dystans? To nie obojętność, to nie chłód, to nie zamykanie serca, to umiejętność bycia w relacji, ale nie tracenia siebie, bycia w empatii, ale nie w chaosie drugiego człowieka. Marek Aureliusz mówił, jeśli coś z zewnątrz cię rani, to nie to coś, lecz twoja ocena tego jest źródłem bólu. Emocjonalny dystans zaczyna się w momencie, gdy rozumiesz, to, co czuję, nie zawsze jest moją prawdą. Czasem to reakcja mojego ego, czasem to cudza energia odbita we mnie. Przestań brać odpowiedzialność za emocje innych. To jedno z największych zniewoleń i największych przebudzeń. Inni ludzie mają prawo czuć, co czują, ale nie mają prawa żądać, byś to niósł za nich. Prawdziwa dojrzałość zaczyna się tam, gdzie kończy się poczucie winy za cudzy stan ducha. Ty nie jesteś czyimś terapeutą, ratownikiem emocjonalnym, emocjonalnym śmietnikiem. Możesz być obecnością, lustrem, światłem, ale nie zastępstwem ich własnego uzdrowienia. Jak zbudować energetyczną granicę? Wyobraź sobie tarczę. To może być światło, sfera, woda, cokolwiek, co czujesz jako ochronę. Codziennie rano, zanim wejdziesz w relacje, rozmowy, media, zrób trzydzieści sekund wizualizacji. Powiedz sobie, zostaję przy sobie. Współodczuwam, ale nie wchłaniam. Nie jestem gąbką, jestem światłem. Nie biorę niczego do siebie, co nie jest moje. Ta praktyka robiona codziennie przez dwadzieścia jeden dni zmienia sposób, w jaki odbierasz świat. Odłącz się od cudzych opinii. Twoje życie nie jest referendum. Twoja dusza nie potrzebuje lajków. Jeśli uzależniasz swój spokój od tego, jak ktoś cię postrzega, oddajesz władzę. Prawdziwa wolność przychodzi, gdy rozumiesz, mogą mnie nie rozumieć i to jest okej. Mogą się nie zgadzać i ja nadal mogę być sobą. Cudze spojrzenia nie muszą stać się twoim lustrem. Przerwij wewnętrzne odgrywanie scen. Znasz to?
Trzeba było mu powiedzieć, co ona sobie myśli. Następnym razem to już ja jej pokażę. To nie rozmowa. To spirala ego. Im dłużej w niej siedzisz, tym bardziej grzęźniesz w czymś, co nawet nie istnieje, bo wydarzyło się tylko w twojej głowie. Zauważ to. Zrób stop. Powiedz, to już było, to już nie istnieje. Wybieram pokój. Nie jesteś więźniem przeszłych rozmów. Jesteś architektem swojego teraz. Buduj przestrzeń między bodźcem a reakcją. To jest stoicki klucz. W każdej sytuacji masz chwilę wyboru. To może być sekunda, ale w niej zawiera się cała twoja moc. Kiedy ktoś cię prowokuje, zauważ, czy muszę odpowiedzieć teraz? Czy muszę odpowiedzieć w ogóle? Czy ta reakcja służy mi, czy ego? Każde niezareagowanie to akt siły. To jakbyś trenował mięsień mądrości. I na koniec najprostsza mantra – to nie moje. Kiedy ktoś projektuje na ciebie swój gniew, powiedz w myślach – to nie moje. Kiedy ktoś cię ocenia, to nie moje. Kiedy świat mówi, że musisz być inny, to nie moje. To nie ignorancja, to higiena psychiczna. Jeśli czujesz, że ten film mówi do ciebie, zostaw komentarz, wracam do siebie. Niech to będzie twój symboliczny krok. Udostępnij ten film komuś, kto również potrzebuje tego spokoju. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich treści o mocy, ciszy i wolności wewnętrznej.